Zwierzę nie jest dobrym pomysłem na prezent pod choinkę. Najbardziej to nasze psy potrzebują kochających rodzin i domów. Takich zwierząt odbieranych interwencyjnie z uwagi na znęcanie się mamy bardzo niedużo. Mamy teraz trochę mniej adopcji niż przed pandemią, ale sporo psów wychodzi, nie narzekamy. Dzięki też tym adopcjom mamy teraz znacznie mniej psów niż było na przykład w ubiegłym roku. Czyli generalnie jest lepiej. No właśnie nie, te czarne prognozy się nie sprawdziły. W okresie pandemii trafiło do nas znacznie mniej psów niż w tym samym okresie w roku ubiegłym na przykład. Więc okazało się, że pandemia nie spowodowała nagminnego wyrzucania psów. W tym momencie, jak nigdy od kilkunastu lat, mamy tylko zaledwie sto trzydzieści psów.
I też ma, macie Państwo jakieś inne zwierzęta niż psy, jakieś na przykład koty?
Opiekujemy się tylko i wyłącznie psami. Mniej. Przed pandemią mieliśmy tych adopcji więcej, natomiast w ogólnie nie narzekamy, bo psy znajdują dobre domy. Ten wydłużony proces adopcyjny też sprzyja odpowiedzialnym decyzjom.
Czy na adopcję, czy na adopcję trzeba umówić się wcześniej telefonicznie, czy można przyjechać też i obejrzeć zwierzę?
Właśnie nie można, jest zakaz wstępu, nie można do nas jakby przyjechać, przespacerować się po schronisku, żeby wybrać sobie na żywo psa. Trzeba wstępnie to zrobić na podstawie strony internetowej, natomiast wizytę w schronisku jak najbardziej umożliwiamy, no bo każdego psa przed adopcją trzeba poznać osobiście. Takich zwierząt odbieranych interwencyjnie z uwagi na znęcanie się mamy bardzo niedużo. W tym momencie na terenie schroniska są cztery takie psy. Znacznie częściej trafiają do nas jednak psy w takiej całkiem dobrej kondycji. Są to psy właścicielskie, które właściciel po prostu zgubił i odbiera, bo kontaktujemy się z właścicielem, bądź też sam właściciel z nami i te zwierzęta są odbierane. Psów w bardzo złej kondycji, takich porzuconych, bezdomnych, których nikt nie szuka, mamy na szczęście niewiele. Mieliśmy wstrzymane wizyty wolontariuszy od marca do czerwca, ale od początku czerwca cały czas przychodzą, mogą przychodzić. Codziennie są u nas, codziennie psy wychodzą na spacery.
Jeżeli chodzi o okres okołoświąteczny, to u nas jak co roku jest, są wstrzymane adopcje szczeniąt. Będą wstrzymane aż do połowy stycznia, z uwagi na to, że to jest taka nasza akcja mająca na celu zasygnalizowanie, że zwierzę nie jest dobrym pomysłem na prezent pod choinkę. Natomiast jeżeli chodzi o adopcję psów dorosłych, to one są nadal, tylko te dni same, dwa dni przed Nowym Rokiem i po Nowym Roku nie będą wydawane żadne zwierzęta, ale to jest co roku z uwagi na to, że akurat po prostu musimy zamknąć rok. No u nas akurat szczeniąt jest niedużo, więc jeżeli chodzi o liczebnie, to więcej idzie do adopcji psów dorosłych, ale jest to spowodowane tym, że szczeniaków mamy naprawdę mało. Natomiast tak, chętniej są adoptowane i większe zainteresowanie i więcej pytań jest o szczenięta. Teraz przy pandemii troszeczkę zmieniliśmy zasady adopcji i zawsze wszystkie psy, które u nas mieszkają, są umieszczone na naszej stronie. Najpierw trzeba po prostu się zapoznać z tymi psami na stronie i napisać do nas maila, którym psem rodzina jest zainteresowana. Wtedy my wysyłamy ankietę do wypełnienia i dopiero po otrzymaniu wypełnionej ankiety kontaktujemy się telefonicznie, umawiamy się na spotkanie takie na żywo w schronisku i prowadzimy dalsze rozmowy. Ewentualnie wybieramy innego psa, jeżeli się okaże, że ten nie pasuje do rodziny. Nie zbieramy folderów, żadnych plakatów wyborczych, banerów. Przede wszystkim dlatego, że nasze psy mają ocieplane budy, mają kojce, które są osłonięte od wiatru, są zadaszone, ale też musimy pamiętać o tym, że te banery są drukowane farbami, które mają dosyć niekorzystny wpływ na środowisko i są po prostu nieekologiczne.
Rozumiem, czyli lepiej przywozić, jeżeli już to normalne koce, niekoniecznie, niekoniecznie banery.
Oczywiście, że tak.
Rozumiem. Tak jeszcze zapytam panią, bo teraz na O L X zawsze tam w okresie świątecznym pojawia się akcja, że można zwierzę, że tak to powiem, wirtualnie dokarmić. I jak to dokładnie wygląda? Jeżeli to takie powiedzmy zwierzę zostanie w stu procentach, tam zostanie ten pasek w stu procentach wypełniony, to jak, co tam, co, co się dalej z tym dzieje?
Yy, przyznam panu, że nasze schronisko nie uczestniczy w tej akcji, więc yy, za dużo nie powiem, ale podejrzewam, że po prostu O L X przekazuje jakieś środki na karmę albo zakupuje karmę i przekazuje tym wybranym schroniskom.
Najbardziej to nasze psy potrzebują kochających rodzin i domów. To jest najbardziej potrzebne, szczególnie tym, które są już w takim senioralnym wieku, bo zima w schronisku dla starszych psów jest bardzo ciężkim przeżyciem. Chcielibyśmy, żeby te starsze, szczególnie psy przed zimą, jeszcze przed tymi najsilniejszymi mrozami, znalazły swoje domy, swoje rodziny. Natomiast jeżeli ktoś no, nie może podarować kawałka miejsca w swoim domu i swojej rodzinie, to można zawsze naszym psom przynieść karmę, koce, ręczniki, środki przeciwkleszczowe, witaminy, bo to zawsze jest u nas potrzebne.